Witaj serdecznie. A teraz przenieś się w totalnie inny świat. Przyjmij wygodną pozycję. Wyobraź sobie, jak Twoja świadomość opuszcza Twoje palce u stóp, Twoje stopy, Twoje łydki są całkowicie bezwładne. Opuszcza uda, opuszcza tułów, opuszcza dłonie. Ramiona są całkowicie bezwładne, tak jakby nie należały do ciebie. Totalny relaks. A teraz przenieś swoją świadomość do miejsca, które pierwsze przyjdzie ci na myśl, gdzie czujesz się dobrze, bezpiecznie. Czy to jest park pełen drzew? Czy to jest plaża, gdzie fale lekko obijają się o brzeg? Wyobraź sobie siebie w tym miejscu. Jest cicho, spokojnie, przyjemnie. Jesteś totalnie zrelaksowana. Jesteś w tym miejscu, bo chcesz tu być. Odetnij się na chwilę od tego, o czym myślisz. Od tego, co masz do zrobienia. Albo tego, czego nie zrobiłaś. Skup się na swoim miarowym oddechu. A teraz wyobraź sobie biały ekran. Totalnie biały. To twój nowy początek. Możesz zacząć od nowa. Od teraz. To ty wytyczasz ścieżkę twojego życia. W tym miejscu, gdzie obecnie przebywasz, jesteś tylko ty. I totalnie biały, czysty ekran.
Teraz, jeśli chcesz, możesz umieścić na tym ekranie swoje pragnienie. Tą rzecz, której najbardziej pożądasz. Co to jest? Umieść to tam. To już jest twoje. Już jesteś tą osobą, którą chcesz się stać. Jak się czujesz? Zapamiętaj to. Zobacz to na tym ekranie. Nieważne, czy widzisz to dokładnie, czy tylko o tym myślisz, czy wypowiadasz słowa. Nie skupiaj się na poprawności wykonania tego ćwiczenia. Skup się tylko na swoim pragnieniu. Jak się poruszasz, będąc tą osobą? Jak się uśmiechasz? A może podskakujesz z radości i krzyczysz yes, yes, yes. Czujesz wdzięczność? Czujesz miłość? Jesteś. Pozwól sobie doświadczyć tego uczucia. Tak. Zasługujesz na to. Tak. Jesteś osobą, która może to mieć. Tak. Zobacz siebie taką. Poczuj tą prawdę w twoim sercu. To dla ciebie naturalne. To zawsze było twoje. To jest właściwe, tak. Poczuj, jak cały wszechświat wspiera cię w tym, abyś mogła tego doświadczyć. Oddychaj i zachwycaj się sobą w nowej roli. Przyjmij to całą sobą. Od teraz wszystkie twoje myśli, wszystkie twoje działania są zgodne z tym, kim jesteś w nowej roli.
Możesz być spokojna. Wszystko, niezależnie od tego, co to jest, jest ukierunkowane tylko na dotarcie do Twojego celu. W Twoim życiu od dzisiaj pojawiają się okazje, pojawiają się możliwości zgodne z Twoim pragnieniem. Będziesz potrafiła je rozpoznać i podjąć odpowiednie działanie. Możesz się rozluźnić w zaufaniu i świadomości rozwoju wszystkich okoliczności, które odtąd zgodne są z Twoim pragnieniem. Od dzisiaj kroczysz ścieżką, która prowadzi Cię do Twojego celu. Jesteś tam? Tak. Pamiętaj to uczucie. To jest Twoja moc. To jest Twoja siła. Twoja motywacja. Pozwól sobie dostroić się do tej częstotliwości. Pozwalam sobie na to. Pozwalam sobie. Jestem wartościowa. Jestem tego godna. Tak. To mi się po prostu należy. Pozwalam wszystkim moim pragnieniom. Pozwalam. Pozwalam sobie. Pobądź w tym miejscu. Nasyć się sobą w nowej roli. Zapamiętaj to. Odciśnij ten obraz. To uczucie. Te słowa. Te myśli. Cokolwiek odczuwasz, pobądź w tym. Weź głęboki oddech i zanurz się w tym jeszcze bardziej. A teraz bardzo powoli Wróć do swojego nowego ciała, do swojego nowego umysłu, do swojej nowej rzeczywistości i zaprezentuj się światu w nowym wydaniu, z nową świadomością. Niech od dzisiaj wszystkie Twoje pomysły, wszystkie Twoje działania zmierzają w kierunku Twojego osiągniętego celu. Jeśli jesteś gotowa, otwórz oczy.